Było bardzo, kilka bardzo interesujących głosów. Poza tym jakby doświadczenie uczy, że czasem pojawia się ktoś, nie, nie, nie oceniajmy kogoś po fizyczności, pojawia się ktoś, który wygląda na takiego, że będzie miał głos, że będzie, że nas tutaj zaczaruje, jakaś wspaniała dziewczyna, a czasem wychodzi coś takiego małego, e, niepozornego, w okularach, takie z napisem na czole niemalże, przepraszam, że żyję, i nagle ta osoba śpiewa tak, że, że jury jest oczarowane. Więc to jest taka też nauczka yy, dla nas wszystkich życiowa, że nie oceniajmy ludzi po, po wyglądzie fizycznym, po warunkach fizycznych, bo się okazuje czasem, że w małym ciele potrafi tkwić wielki talent, yy, wielka dusza. Yy, wiele osób śpiewało, wiele osób było zestresowanych, zdenerwowanych, yy, parę osób się pomyliło, parę osób, yy, no, jedna osoba nas rozbawiła do łez, to była osoba, która yy, i o takich osobach mówi się, że one kochają muzykę, ale muzyka yy, ich nie za bardzo, yy, muzyka bez wzajemności, więc, yy, ale przeważał taki, taki średni, średni poziom. Oczywiście to jest konkurs amatorski, więc, więc, ale parę perełek tutaj było. Przede wszystkim ważne jest, że młodzież yy, kocha muzykę, że to jest ich pasja. I tak należy na to, na to patrzeć, żeby, żeby nie ma, nie ma wykształ-, nie ma przecież lekcji muzyki w szkołach, więc im więcej ludzi śpiewa, im więcej ludzi interesuje się muzyką, tym lepiej, tym mamy bardziej wrażliwe społeczeństwo. Tak to jest bezlitosny świat, to znaczy ja tutaj kandydatów na jakąś wielką karierę nie, nie, nie widzę i to jest złe myślenie, że, że każdy, no nie każdy może być gwiazdą, bo gdyby każdy był gwiazdą, to by nie było gwiazd po prostu. Myślenie w kategoriach za-, za-, zawodowych to jest bardzo ciężki zawód i myślenie w kategoriach zawodowych o śpiewaniu to, to, to jest bardzo ciężki zawód, zawód niewdzięczny, zawód, który wystawia nas na okrutne oceny, na często niesprawiedliwe oceny. W związku z tym na razie myślę, że to są ludzie za młodzi, przynajmniej większość z nich, która tutaj występowała. Na razie oni powinni myśleć tu w kategoriach takich, żeby, żeby po prostu im to sprawiało przyjemność. Jeżeli im śpiewanie sprawia przyjemność, to dobrze, to teraz w tym kierunku powinni się rozwijać, ćwiczyć głos, a może gdzieś tam w przyszłości kiedyś e, złapią takiego bakcyla, że, że będą e, mieli ochotę mm, sami coś nagrywać e, i śpiewać nie tylko cudze piosenki na razie, przecież oni śpiewali nie swoje piosenki. E, na, na scenie w show biznesie trzeba śpiewać swoje piosenki. Nikt nie zrobił kariery śpiewając cudzych piosenek, więc e, do kariery trzeba coś więcej. Ludzi, którzy mają głosy, którzy mają talent, jest bardzo dużo.
Żeby zrobić prawdziwą karierę, trzeba mieć osobowość, a tego się ani nie kupi, ani nie wyszkoli w szkole teatralnej czy muzycznej, to się albo ma, albo się nie ma. Tak zwaną iskrę Bożą, no po prostu Pan Bóg nie zawsze jest sprawiedliwy, ale każdemu coś daje, jakiś talent. Nie, nie wszyscy, jest tyle zawodów na, na W, nie, nie każdy musi być wokalistą, prawda? Na przykład wodolej jest taki zawód. Można by zostać wodolejem zamiast, zamiast wokalistą. Być może ja właśnie mam tą iskrę Bożą, chociaż ja nie, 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 nie traktuję siebie w kategoriach, że zrobiłem jakąś karierę, cały czas mm, mam różne plany artystyczne i oczywiście sprzedałem dwa miliony płyt, zrobiłem, nakręciłem z kilkaset programów telewizyjnych, zagrałem z pięć tysięcy koncertów, ale po prostu trafiłem też, to też jest ważne, trafiłem po prostu na świetnych muzyków, trafiłem na świetnych kolegów, z którymi założyłem zespół Big Cyc i z którymi w tym roku obchodzę dwudzieste piąte urodziny. Big Cyc ma swoje urodziny, zagramy duży koncert na przystanku Woodstock u Jurka Owsiaka, największy festiwal w Europie rockowy, pierwszego sierpnia.